Witam serdecznie, z tej strony Robert z R P M Motorsport. W ofercie mamy dwie Hondy Goldwing tysiąc osiemset. Roczniki dwa tysiące osiemnasty. W tej przebieg jest niecałe dwadzieścia tysięcy kilometrów, w tej dwanaście i pół tysiąca kilometrów. Motocykle kupione w U S A absolutnie bezwypadkowe. Każdego motocykla mamy zdjęcia z dnia zakupu dla klienta oczywiście do wglądu. Z wyposażenia na szybko dodatkowy tylny bagażnik, spacerówki, w drugim motocyklu dodatkowe halogeny. Posiada oparcie kierowcy. Jeżeli szukasz pewnych i sprawdzonych motocykli, zapraszamy do nas. Znajdujemy się w województwie świętokrzyskim, w miejscowości Nowiny, na ulicy Inwestycyjnej. Wystarczy wpisać R P M Motorsport Nowiny i wyszukiwarka przekieruje Cię do naszej strony na Otomoto lub na Facebooku. Ja serdecznie pozdrawiam i zapraszam do nas.